Witam w kuchni pełnej naparzanek. To jest moja Amiga 500. To był mój pierwszy w życiu komputer, moja pierwsza Amiga, którą otrzymałem w prezencie imieninowym w 1993 roku i ten egzemplarz zachował mi się do dziś. To jest dokładnie ten komputer. Jeżeli chcecie poznać historię tego egzemplarza, to zachęcam tutaj do obejrzenia odcinka, który podlinkuję tutaj w rogu. Natomiast dziś chciałbym tę maszynę otworzyć po raz pierwszy od prawie 26 lat. Z tyłu, oprócz tych wszystkich głupich napisów, widzimy tutaj naklejkę serwisową, według której ta maszyna ostatni raz była serwisowana w 1997 roku. Od tej pory, przez te prawie 26 lat, nikt tego komputera nie otwierał. Nie do końca wiem, w jakim on jest stanie w środku. Ja go też już od niepamiętnych czasów nie włączałem. Nie wiem, kiedy ostatni raz był uruchamiany, więc nie wiem, czy w ogóle działa. Także dzisiaj spróbuję delikatnie usunąć tą naklejkę w taki sposób, żeby jej nie zniszczyć. No i otworzymy tą 500 i zobaczymy, co jest w środku. Zapraszam do oglądania. Na spodzie obudowy, pomiędzy napisami, które umieściłem tutaj jako nastolatek, a autografami, które zdobyłem od różnych ludzi na Pixel Heaven, między innymi Davida Pleasance, mamy tutaj właśnie naklejkę serwisową, z której wynika, że ten komputer ostatni raz serwisowany był 5 sierpnia 1997 roku i ta naprawa polegała na wymianie czy naprawie złącza myszy i joysticka. Od tej pory tego komputera nikt nie otwierał. No, zależałoby mi, żeby tą naklejkę usunąć tak, żeby jej nie zniszczyć. Zrobiłem taki mały research, z którego dowiedziałem się, że prawdopodobnie najlepszą metodą do usuwania naklejek jest alkohol izopropylowy, który rozpylamy, oraz takie plastikowe ostrza, takie nazwijmy to plastikowe żyletki. A zatem zaczynam od obfitego spryskania tej naklejki alkoholem. No i nie wiem, od której strony zacząć, może od tej, może od tej. O, no odchodzi. A już teraz widzę, że spod spodu ta naklejka, która wyziera, to jest naklejka ze sklepu i serwisu komputerowego Oskar. Dobra, może jeszcze psiknę tutaj pod spód. Alkoholu nigdy za wiele.
No i się udało. Mamy ładnie zdjętą naklejkę w taki sposób, że nie została uszkodzona. Także będę mógł ją sobie zachować, może nawet ją przykleję z powrotem, chociaż oczywiście już nie w tym miejscu, nie na śrubie. Także teraz nie pozostaje nic innego, jak otworzyć tą maszynkę. Zacznę od zdjęcia tej klapki, ona zresztą bardzo łatwo odchodzi. Tutaj mamy jakiś przełącznik, prawdopodobnie od przełącznika Kickstartów, a to coś jest prawdopodobnie od... To jest kabelek łączący tutaj ten rozszerzenie pamięci tak zwane pod klapką, które wymontowałem, ponieważ na nim jest bateria, która chyba zaczęła trochę wyciekać. No to teraz zabieramy się za odkręcanie. Szczerze mówiąc nie pamiętam, kiedy ostatni raz otwierałem w ogóle jakąkolwiek Amigę 500, także nawet nie pamiętam, ile tych śrubek jest i w którym miejscu się znajdują, ale to chyba nie jest jakiś rocket science. No dobra, i zobaczmy, czy to wystarczy. Ok, dobra, uwaga. No dobra. No tutaj jest oczywiście ekran antystatyczny. Mamy klawiaturę. Nie jest to jakieś bardzo brudne, bardzo pożółknięte. Stacja dysku wygląda bardzo ładnie z zewnątrz. Teraz odłączę klawiaturę. No i teraz drugim etapem jest odgięcie tutaj tych blaszanych języczków, które przytrzymują tę pokrywę i ona też jest przymocowana chyba w trzech miejscach śrubami. No i czy teraz ta osłona zejdzie? Chyba tak. No to znowu uwaga. Wow. <laughs> O rany. No, tak wygląda wnętrze mojej Amigi 500, które nie było ruszane od 26 lat. Tak na pierwszy rzut oka tutaj nie wygląda nic, żeby coś się działo złego.
Kondensatory wydają się w porządku. No zresztą w Amidze 500 te kondensatory na ogół były lepszej jakości niż w późniejszych modelach Amigi, także z nimi nie ma takich problemów z ich wyciekaniem. No nie widzę tutaj żadnych śladów ani korozji. Nawet ta osłona, powiem wam, że jest w świetnym stanie. No ma jakieś takie przebarwienia, ale nie zardzewiała. No o, dobra, w jednym miejscu tutaj dosłownie jeden ślad rdzy widzę. Nie wiem, czy to wyostrzy. No zresztą no, nieistotne. No dobrze, ale przyjrzyjmy się w ogóle, co to jest za maszyna, bo to jest bardzo ciekawe. Pierwsza rzecz, jaka mi się rzuciła tutaj w oczy po zdjęciu tej obudowy. Popatrzmy tutaj na wersję. To jest rewizja 8A1 z oznaczeniem A500+. To jest tak naprawdę płyta główna od Amigi 500+, która została no jakby zdegradowana do roli Amigi 500. Na całe szczęście widzicie tutaj to coś tajemnicze. To jest miejsce, gdzie w Amigach 500 Plus montowana była bateria do podtrzymywania czasu rzeczywistego. Bateria, która, no wiadomo, z biegiem czasu wyciekała i która była przyczyną zniszczenia bardzo wielu egzemplarzy tych komputerów. Na szczęście właśnie w tym egzemplarzu tej baterii nie ma, nie było, no ze względów oszczędnościowych. Tak jak mówię, to jest okrojona Amiga 500 Plus. To jest prawdopodobnie ostatni wariant Amigi 500, jaki był produkowany. Najpóźniejsza wersja 500, jaka była wytwarzana właśnie na bazie płyty głównej od późniejszego modelu, czyli Amigi 500 Plus. Co więcej tutaj mamy? Tutaj jest taka podstawka pod chip Gary, która łączyła się właśnie z tym rozszerzeniem pamięci pod klapką i była z nim spięta za pomocą tego kabelka i to rozszerzenie pamięci dawało razem 2,5 MB RAMu. Kolejna rzecz, <laughs> taka dosyć ciekawie wyglądająca, to jest przełącznik Kickstartów polskiej firmy HDP Electronics. On wygląda tak dosyć ciekawie. Wkłada się go oczywiście w gniazdo Kickstartu, tam gdzie fabrycznie znajdował się Kickstart. Ten Kickstart jest umieszczony tutaj. To jest Kickstart 1.3, ten, który fabrycznie był zamontowany w tym komputerze. Jak widać, on troszeczkę wyskoczył z tej podstawki, także dobrze, że ja zdecydowałem się otworzyć ten komputer, zanim go włączyłem, ponieważ z tak wystającym Kickstartem, no, w najlepszym wypadku by się nie uruchomił, a w najgorszym mogłoby dojść do jakiegoś uszkodzenia. Natomiast tutaj te cztery duże takie kości EPROM, na nich jest zawarty Kickstart 2.0 prawdopodobnie. Tutaj jest taka naklejka z napisem KS 40 73 76. Ja w pierwszej chwili pomyślałem, że to jest może ta wewnętrzna komodorowska numeracja Kickstartu, ale Kickstart 40 to jest tak naprawdę Kickstart 3.1, to jest znacznie późniejszy Kickstart niż to, co według mnie, według moich jakichś tam mglistych wspomnień jest tutaj zainstalowane. Tutaj powinien być Kickstart 2.0. Fragmenty, ta ostatnia kość i kawałek tutaj tej jest oklejona jakąś taką folią, być może mającą za zadanie izolować to od spodniej części klawiatury.
Albo od, nawet nie tyle klawiatury, izolować od spodniej części tej blachy. No w sumie dobry pomysł, ponieważ ten przełącznik Kickstartów no, mocno tak wystaje. No i tutaj oczywiście mamy wyprowadzony na zewnątrz kabelek z przełącznikiem, gdzie można było bez otwierania komputera przełączać pomiędzy Kickstartem 3.1 a 2.0. No, zanim uruchomię ten komputer, czy spróbuję uruchomić, no to muszę oczywiście docisnąć tutaj ten chip Kickstartu, który wyskoczył. No i upewnić się, że inne układy też siedzą dokładnie w swoich podstawkach, ale wygląda na to, że siedzą. No i muszę też oczywiście dopasować z powrotem to rozszerzenie pamięci. Ok. No dobra, to trzymajcie kciuki. Włączam. Ok, stacja dysków się odezwała. No i proszę bardzo, mamy Kickstart 2.0. Amiga działa. <laughs> Wow. Niesamowite. Nie wiem, kiedy ostatni raz ten komputer był uruchamiany, nie pamiętam. No i jakoś działa przez ten czas. Wszystko jest w należytym porządku. To może teraz spróbujmy, czy i jak działa ten przełącznik Kickstartów. Wyłączę teraz komputer. Przełączam tutaj ten stryczek. Teoretycznie teraz powinniśmy mieć Kickstart 1.3, a zatem włączam Amigę ponownie. No proszę bardzo. <laughs> Działa bez zarzutu. Może spróbuję włożyć jakąś dyskietkę. Coś takiego może niezbyt cennego. Mam tutaj akurat dyskietkę, której jak najbardziej używałem z tym dokładnie komputerem, którą też do dzisiejszych czasów zachowałem, z no, piracką, co prawda, kopią Duny. Nie wiem, czy ta dyskietka działa, nie wiem, czy ta stacja dysków działa, ale się przekonamy. No nie. Albo dyskietka nie działa, albo stacja dysków nie działa. Zobaczę, czy mam coś innego. Coś, co może... O, plansza testowa. To jest dyskietka, którą niedawno przygotowywałem. Wiem, że na pewno działa.
Nie. Ok, no to być może stacja dysków jest niesprawna. Pomyślałem, że może podłączę zewnętrzną stację dysków, która no, ostatnio działała. Nie wiem, czy nadal jest sprawna. Zobaczymy, czy uda się coś uruchomić właśnie z tej zewnętrznej stacji. Przełączę z powrotem Kickstart na 2.0. No i odpalamy komputerek. Ok, jak on szybko startuje. Próbuję jeszcze raz tą dyskietkę, planszę testową. Ok, coś tam czyta. To jest ta zewnętrzna stacja. No, męczy się, ale coś tam działa. Proszę bardzo. Zadziałało. Dyskietka została zaczytana. Zauważyłem pierwszy problem. Po włączeniu komputera wyskakuje Guru 8000004. Szybko wygooglałem, że właśnie ten błąd Guru jest jak najbardziej znanym zjawiskiem i często właśnie występuje w dokładnie tej rewizji płyty głównej z podobnym rozszerzeniem pamięci, że to jest jakiś no, po prostu błąd, który występuje tutaj gdzieś przy adresowaniu pamięci chip. I też tak mi się mgliście kojarzy, że właśnie ja z tym Guru miałem dosyć często do czynienia i to był jeden z powodów, dla których no już trochę miałem dosyć tego komputera i już nie mogłem się doczekać, kiedy wreszcie przesiądę się na Amigę 1200. Będę do Was przemawiał z takiej trochę dziwnej perspektywy, ale chcę tutaj być właśnie na tle tej niezwykłej pamiątki. No muszę powiedzieć, że to był szalenie taki emocjonujący moment. Z tym komputerem wiąże się cała tona emocji, wspomnień, w większości pozytywnych, aczkolwiek też trochę negatywnych, bo sprawiał mi trochę problemów. No i ja też sprawiałem problemy w szkole na przykład przez ten komputer. I jakby otwierając tą maszynę po tych 26 latach zamknięcia, tak jakby uwolniłem te wszystkie emocje, wyzwoliłem je i one teraz wróciły do mnie z taką, powiedziałbym, zdwojoną siłą. A przy tym trzeba powiedzieć, że jestem bardzo mile zaskoczony, w jakim stanie jest ta maszyna. Naprawdę tutaj się nie ma do czego przyczepić. Nawet nie jest jakoś szczególnie zakurzona, minimalnie jest zakurzona. Nic tutaj nie jest szczególnie przerdzewiałe. No i przede wszystkim działa. No, tak jak działało kiedyś, czyli te guru, które Łącznie właśnie z tym guru, które kiedyś mnie prześladowało, to guru nadal mnie prześladuje, aczkolwiek teraz już trochę jestem mądrzejszy, mam trochę większą wiedzę i też trochę większe możliwości i wiem, jak temu zaradzić. Co będę chciał zrobić z tym komputerkiem? No, chciałbym go z pewnością przywrócić do takiej stuprocentowej sprawności, więc na pewno naprawy wymaga stacja dysków. Na pewno chciałbym coś zrobić z tym rozszerzeniem pamięci, ponieważ właśnie to rozszerzenie pamięci jest, okazuje się przyczyną tych licznych guru 80004. Myślę nad jakimś może rozszerzeniem pamięci FastRAM, może nawet jakimś prostym akceleratorem, aczkolwiek chciałbym zachować tutaj koniecznie ten przełącznik Kickstartów. Nie wiem, czy on za bardzo nie koliduje tutaj z potencjalnymi jakimiś kartami procesorowymi, które instaluje się, wkładając je po prostu w miejsce procesora, w tą podstawkę procesora. A tymczasem w dzisiejszym odcinku to już byłoby wszystko. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Cieszę się, że byliście ze mną, byliście świadkami jakby tego bardzo dla mnie ważnego wydarzenia, jakim było otwarcie tego komputera po 26 latach, odkąd ostatni raz ktoś w nim grzebał. Mam nadzieję, że dla Was było to równie emocjonujące, co dla mnie. Także jeszcze raz dziękuję Wam za uwagę i zapraszam do kolejnych odcinków, w których z pewnością zajmiemy się tym komputerem. Dziękuję.